Dwayne The Rock Johnson po piętnastu latach przygotowania w końcu wcielił się w postać Teth Adama, czyli Black Adama w filmie kinowym. Niestety jest to film, który prawdopodobnie został w dwa tysiące siódmym roku, czyli w momencie, w którym obsada The Rocka została ogłoszona. Film strukturalnie i fabularnie przypomina początki kina superhero i niestety nawet charyzma naszego człowieka skały nie doprowadza do tego, że po wyjściu z sali kinowej możemy powiedzieć, że przeżyliśmy nowe narodziny D C U. W tym materiale porozmawiamy sobie o wszystkich najważniejszych elementach filmu Black Adam. Oczywiście przebrniemy przez elementy fabuły, a więc uwaga na spoilery. Film otwiera się bardzo długą narracją, ekspozycją młodego Amona, który tłumaczy nam, jak wyglądają legendy Kandagu. Kandagu, który miał niegdyś swojego czempiona, który walczył w imię wolności ludności, ale po jego zniknięciu kraina przez prawie pięć tysięcy lat ciągle zmieniała opresora i w tym momencie historii jest uzależniona albo też właściwie tłamszona przez organizację nazwaną Intergang. Od samego początku mamy vibe filmu przygodowego, filmu nowej przygody. Nasi główni bohaterowie próbują wywieźć z kraju koronę Sabaka, koronę stworzoną z rzadkiego stopu, jakim jest Eternium, która według legend miała dać swojemu nosicielowi, swojemu posiadaczowi wielką moc. Ostatnim posiadaczem tej korony według legend był król Akton, którego wspomniany wojownik Teth Adam pokonał, przywracając Kandagowi choć na chwilę pokój. Widzimy na samym początku tworzącą się mitologię, która ma nabudować nam nadejście Black Adama, ale jednocześnie dość dużą rolę w tym filmie ma odgrywać sytuacja geopolityczna Kandagu, czyli państwa, bardziej miasta państwa, które bogate jest w zasoby Eternium oraz opresji ze strony sił międzynarodowych i sił próbujących wyzyskać to miejsce w postaci Intergangu. To ta organizacja ma być głównym złym tego świata. Co wydaje się być prostym zabiegiem, ale jednocześnie zabiegiem mogącym przynieść bardzo satysfakcjonujące rozwiązanie. Po tej ludzkiej stronie bohaterów mamy kilka postaci. Mamy Adriannę i Amona Thomas, a także brata Adriany i wujka Amona, Karima. Cała ta rodzina ma reprezentować ludność Kandagu, która walczy o wolność. Ale tak naprawdę Adriana jest dostarczycielem ekspozycji w kontekście korony Sabaka, ekspozycji bazującej na wiedzy, legendach. Amon jest chłopakiem jeżdżącym na deskorolce, który ma być motorem napędowym dla działań i motywacji i zmian Teth Adama, a Karim po prostu jest. Mamy trochę w tym filmie taki wątek ludzki, który spogląda w niebo na swoich bohaterów, albo też na swoje potwory, podobny do motywów ludzkich w filmach o potworach. Przypomnijcie sobie dwa ostatnie filmy o Kongu i Godzilli i tam też są takie wątki ludzi, które absolutnie nic nie wnoszą i mogłyby zostać usunięte, a film by nic nie stracił, ale są, no bo ktoś musi komentować te wszystkie działania tych wielkich, walczących ze sobą stworzeń. Na samym początku wbija się nam do głowy legendę o Teth Adamie, który miał okazać się godnym czempionem i zyskać moce czarodziejów, które dały mu sposób do pokonania króla, bestialskiego króla Aktona i zajęcia jego miejsca. Później okazuje się, że ta legenda jest oczywiście nieprawdziwa, a właściwie zawiera pewne przekłamania, a origin samego Teth Adama, czyli Black Adama, jest o wiele bardziej zgodny z tym komiksowym. No, poza tym wątkiem, że to jego syn, Hurut, był godny otrzymania mocy czarodziejów, a po śmierci syna Teth Adam zapałał żądzą zemsty i zabił Aktona i stał się tyranem. Przez to został uwięziony, ale co ciekawe, nie została mu odebrana moc Shazama, a właściwie czarodziejów, których pierwsze litery imion tworzyły akronim Shazam. To jest też ciekawa rzecz, bo jak to się stało, że czarodziejowie nadali tytuł nowego czempiona Shazamowi Billy'ego Batsona, jednocześnie nie odbierając Teth Adamowi jego umiejętności, jego mocy. Mamy teraz w tym świecie dwóch czempionów, jednego niegodnego albo niegodnego w przeszłości i coraz bardziej godnego, a także tego godnego, który walczy w imię dobra. Jak to może działać? Trochę nie wiem. Samo uwolnienie Teth Adama przez Adrianę, która była zagrożona śmiercią z ręki Intergangu, było bardzo ciekawie nakręconą sceną. Do momentu, aż Teth Adam postanowił wybyć z jaskini i rozprawić się ze wszystkimi najemnikami Intergangu swoją mocą slow motion. I to w tym momencie zastanawiałem się, czy przypadkiem ten film na pewno nie jest reżyserowany przez Zacka Snydera, który znany jest z tego, że we wszystkich swoich filmach na siłę, nawet tam gdzie nie trzeba, wciska sceny z udziałem slow motion, które mają podkreślić napięcie i powagę sytuacji. Tak było również tutaj, z tym, że Teth Adam był o wiele bardziej humorystycznym rozrabiaką. Wkładał opryszkom granaty do ust i rozmontowywał ich broń. Po uwolnieniu Teth Adam nie miał jasnego celu. Miał zamiar pokonywać wszystkich, którzy stoją na jego drodze, Ale jednocześnie nie wiedział, co tak naprawdę sprowadziło go do tego miejsca. Znaczy wiedział kto, bo sprowadziła go Adrianna, ale nie wiedział, jaki ma być cel jego egzystencji. I w tym momencie film zmienia swój ton, kreując Teth Adama jako oczywistego z wielu powodów antagonistę. Mamy w tle koronę Sabaka, mamy Teth Adama, który przygląda się Kandagowi z góry i pojawia się Justice Society, a właściwie po polsku Stowarzyszenie Sprawiedliwości, które tak naprawdę pojawia się w tym uniwersum znikąd. Justice Society istnieje, ale nie istnieje, bo mamy informację o tym, że ich przywódcą jest Hawkman, czyli Carter Hall, który współpracuje bardzo długo z doktorem Fate'em Kenta Nelsona, ale na tę misję, na misję przydzieloną Justice Society przez Amandę Waller, zabiera również Atom Smashera a la Rothsteina, bratanka oryginalnego Atom Smashera, a także Cyclone, czyli Maxine Hunkel. I wszystko wskazuje na to, że Justice Society działa od lat, ale bardzo długo było nieaktywne i to z jakiegoś powodu teraz Amanda Waller chce, aby wyruszyli na misję. Nie odezwała się do Ligi Sprawiedliwości, nie wykorzystała swojego oddziału Task Force X, tylko skomunikowała się z Hawkmanem i pytała go, czy twoja drużyna jest w stanie podołać temu zadaniu. Czy to uniwersum potrzebowało kolejnej drużyny? Kolejnej drużyny, która na końcu tego filmu i tak jest w rozsypce? To nie jestem przekonany. Powiedziałem, że przywódcą Justice Society jest Carter Hall, czyli Hawkman, bo tak to wygląda. Jest to bogaty, dostojny mężczyzna z wielką posiadłością i rozrzuconą po całej posiadłości technologią, trochę na wzór profesora X. I w tym filmie Justice Society, czyli Stowarzyszenie Sprawiedliwości, nie dostaje żadnego originu. I ja nie mam absolutnie z tym problemu, ponieważ i tak wśród rozmów postaci rozumiemy, jak długo znają się ze sobą Hall i Kent Nelson. Ciekawe w tym wszystkim jest w ogóle to, że Amanda Waller i Emilia Harcourt, czyli przedstawicielki Argus, mają w tym uniwersum odgrywać rolę Nicka Fury'ego i Marie Hill z S H I E L D, z M C U. Ale porównywanie Argus do S H I E L D jest trochę tak, jakby porównywać Black Adama do Supermana. A nie, czekaj. Amanda Waller odzywa się do Cartera Halla, mówiąc o wielkim zagrożeniu, które przebudziło się po pięciu tysiącach lat. Oczywiście Amanda Waller ma swoje źródła informacji i Amanda Waller oddelegowuje drużynę Justice Society do tego, aby zaprowadzili pokój w Kandagu, aby pokonali Black Adama. I cały drugi akt toczy się wokół dwóch różnych wizji pokoju. Teth Adam chce po prostu, aby wszyscy zostawili go w spokoju, natomiast Justice Society przybywa do Kandaku, aby zaprowadzić pokój. No i ma być to alegoria międzynarodowych rządów, głównie amerykańskiego rządu, który przybywa do biednych, ogarniętych wojną krajów, aby zaprowadzić pokój, a tak naprawdę jest tylko tam po to, aby wyciągnąć jak najwięcej bogactw dla siebie. I to pytanie również pada z ust Adriany w tym filmie. Dlaczego Stowarzyszenie Sprawiedliwości zjawia się dopiero teraz, kiedy Kahndaq ma w końcu swojego herosa, ma w końcu swojego czempiona? Dlaczego nie pomagali walczyć z Intergangiem wcześniej, tylko są teraz, kiedy ludność tak naprawdę nie potrzebuje pomocy? I to jest dobre pytanie, które mogło być motorem napędowym całej tej fabuły, ale jednocześnie, jak to wiemy z filmów superbohaterskich, bo oczywiście nie jest to przypadek wyłącznie tego filmu, czy wyłącznie filmów z uniwersum D C, ten przekaz, który mógłby mieć ogromne znaczenie w kontekście narracji filmu, jest gdzieś zagubiony pod wieloma warstwami rozbijanych budynków, wymierzanych ciosów i armii umarłych, która powraca do życia. Cały drugi akt to walka pomiędzy Justice Society a Teth Adamem i mamy tam najwięcej tych scen walk, które w większości wyglądają przyzwoicie. Ja muszę przyznać, że w Justice Society podobają mi się dwa elementy. Podoba mi się strój i przedstawienie mocy doktora Fate'a, a przede wszystkim jego hełmu, który nie ma otworów na oczy, bo to hełm jest doktorem Fate'em, bo to w hełmie powinien być zaklęty Bóg Nabu, który steruje ciałem Kenta Nelsona, więc to było chyba takie nawiązanie do originu komiksowego i podobało mi się pokazywanie mocy Cyclone, bardzo gimnastyczne, bardzo akrobatystyczne i te kolory jej stroju powiązane z wiatrem wyglądały naprawdę ciekawie. No ale powiedzmy sobie szczerze, dwójka młokosów w Justice Society jest tak naprawdę zbędna dla fabuły tego filmu, bo jak wspomniałem, wśród rozmów pomiędzy Carterem a Kentem dowiadujemy się o ich wspólnych misjach i ich wspólnej przeszłości. Natomiast Atom Smasher i Cyclone są tam wrzuceni jako młodzi, piękni aktorzy, a z racji tego, że potrzebujemy jakiegoś potencjalnego wątku romantycznego, żeby było coś dla każdego, no to Al i Maxine mają jakieś tam momenty quasi-chemii, pseudochemii pomiędzy sobą, aczkolwiek jest to trochę wątpliwa relacja, jak na razie. Natomiast oczywiście rdzeniem Justice Society w tym filmie jest doktor Fate i Hawkman. I Ta ich relacja jest całkiem ciekawie napisana, byłaby całkiem ciekawie napisana, gdyby nie to, że, jest, że jestem zerżnięta z Endgame i relacji Iron Man Doctor Strange, bo Doktor Fate również widzi warianty przyszłości i we wszystkich nich ma zginąć Hawkman. Ale widzi jeden wariant, który wybiera. W tym wariancie to on stawia samodzielnie czoło Sabakowi i zostaje uśmiercony. Jednocześnie godzi się na taki los, bo przeżył już tyle, że mu wystarczy. I tu też pojawia się ciekawy wątek, bo dwójka naszych bohaterów, czyli Hawkman i Doktor Fate, są to postacie komiksowe, które należą do grupy postaci reinkarnujących się. To znaczy Hawkman po śmierci się reinkarnuje, bo miano tego legendarnego, historycznego Hawkmana przechodzi na innego mężczyznę, w którym rodzi się jaźń Hawkmana, a w przypadku doktora Fate'a po prostu hełm wybiera kolejną osobę, która staje się tak naprawdę niewolnikiem Nabu. I to jest również kolejna rzecz, która bardzo mocno uderzyła mnie w postaci doktora Fate'a. Kent Nelson przez większość czasu trzyma hełm pod pachą i nie ma go na głowie. Ja wiem, że zatrudniając Pierce'a Brosnana do takiej roli, trzeba było jak najwięcej wycisnąć z Brosnana, ale wiecie, Doktor Fate to nie jest człowiek. Doktor Fate to hełm. I Doktor Fate działa wyłącznie, kiedy hełm jest na czyjejś głowie, na głowie wybranej postaci. I to już uderzyło mnie w zwiastunach, kiedy widzieliśmy wiele scen z Pierce'em Brosnanem, który nie ma hełmu. Nabu jest tak naprawdę pasożytem, który zasiedla ciało swojego wybrańca i, co ciekawe, nie chce wypuścić ze swoich macek swojej ofiary, no bo nigdy nie wie, kiedy ofiara, kiedy jego host ponownie założy hełm i da mu pełnię mocy. Są takie niezgodności, które wynikają z komiksowych originów postaci. Oczywiście mogą być w przyszłości D C E U albo D C U przedstawione zupełnie inaczej. I na to nie mamy wpływu, aczkolwiek bardzo ciekawiło mnie to zestawienie komiks versus film. Ishmael, czyli jeden z pomocników Adriany, okazuje się przywódcą Intergangu i potomkiem króla Aktota, który chciał zdobyć koronę Sabaka, aby uzyskać demoniczne moce. Sprytnie wymyślił sobie, że poświęcając własne życie, otrzyma moc Sabak i stanie się czempionem sześciu demonów. Bo przez cały film Adriana próbuje rozszyfrować hasło znajdujące się na koronie, które miało mówić przez życie do śmierci, ale to wydawało się zbyt oczywiste. Okazało się, Że to przez śmierć do życia. I Ishmael, wiedząc to, poświęcił się i otrzymał moce Sabaka. I to jest rzecz, która od początku bardzo mocno mnie zdziwiła. Dlaczego wybrano Sabaka na przeciwnika Teth Adama? Już wiemy dlaczego. Dlatego, że moce Sabaka pochodzą tak samo jak moce Teth Adama od akronimu bóstw, a w tym przypadku demonów, bo każda litera z okrzyku Shazam przedstawia innego boga, tak samo jak w przypadku Shazama, tak w przypadku Sabaka każda z liter tworzących ten akronim to również pierwsza litera imienia demona. Finał tego filmu to najgorszy sposób kończenia tego typu historii. Black Adam oddał się jako więzień Argusa, wypowiedział słowo Shazam, wrócił do swojej ludzkiej formy i został uśpiony. Ale doktor Fate postanowił go poinformować, że tylko on jest w stanie pokonać Sabaka i Teth Adam postanowił zdecydować się na heroiczny czyn, uwolnienie z więzienia i próbę pokonania demona, albo właściwie czempiona demonów. Gdy pojawił się w Kandagu, rozpoczęła się walka pomiędzy Justice Society, a właściwie Fate'em i Hawkmanem, i Black Adamem, a Sabakiem. Sabak został pokonany, ale zanim to zrobił, rozpoczął wystrzeliwanie promienia w niebo. I tutaj wyraźnie widzimy, jak napisany został ten scenariusz, jak wiele stereotypowych elementów musiał zawierać i ja się zastanawiam, kiedy twórcy filmów D C w końcu dojdą do zrozumienia, że finałowa walka, ta superbohaterska formuła nie musi już zawierać promieni otwierających portale do innych wymiarów wystrzeliwanych w niebo. Proszę, skończmy już z tym. Sabak pojawia się tak naprawdę na ostatnie piętnaście minut i wygląda źle. Większość tych efektów cyfrowych jest w miarę okej, mimo tego, że Atom Smasher wygląda po prostu jak Deadpool w kostiumie z innymi kolorami, ale wspomniałem, że zarówno Cyclone, jak i doktor Fate wyglądają przyzwoicie. Natomiast Sabak, no nie wygląda dobrze. Sabak wygląda jak zlepka plasteliny z filmów właśnie circa dwa tysiące dziesięć. I wydaje mi się, że to byłoby dobre miejsce dla tego filmu i wtedy robiłby na nas wrażenie, ale teraz to już trochę za późno. Doktor Fate się poświęca, hełm znika, ale bo prawdopodobnie szuka nowego hosta, a Black Adam zostaje w Kandagu i zastanawia się, kim ma się stać. Czy ma być królem Kandagu? Siada na tronie i stwierdza, że czuje się źle, że coś mu nie pasuje. Niszczy tron i mówi, że staje się obrońcą ludności Kandagu. Justice Society po prostu odlatuje i tak się kończy film. No słabo. Mamy jeszcze oczywiście scenę po napisach, w której Amanda Waller mówi, że dobrze, Teth Adamie, jeśli nie chcesz być moim więźniem, nie mam z tym problemu, ale jesteś teraz więźniem swojego kraju.
Nie możesz wystawić nosa poza Kahndaq, bo jeśli się tak stanie, powstrzymamy cię. Black Adam stwierdza, że nikt nie jest w stanie go pokonać. Żadny ziemianin nie jest w stanie go pokonać. Na co Amanda Waller mówi: spokojnie, mamy również tych spoza ziemi. I tutaj oczywiście pojawia się na momencik Henry Cavill jako Superman. Była to ta wielka niespodzianka, która wyciekła na kilka dni przed premierą filmu, a więc nikt nie był jakoś szczególnie zaskoczony, aczkolwiek jest to przede wszystkim praca, to znaczy namówienie Henry'ego Cavilla na tę scenę, jest przede wszystkim pracą wykonaną przez Dwayne'a Johnsona i jego zespół, który przekonywał podobno sześć lat Cavilla, aby wystąpił w tym filmie i nie oznacza wcale, że Henry Cavill wróci w przyszłości do roli człowieka ze stali. To nie jest zły film, to jest po prostu bardzo przeciętny film napisany w stylu filmów superhero z początku dwudziestego pierwszego wieku, co powoduje, że nie da się go traktować poważnie i nie można o nim mówić w kontekście odrodzenia tego całego uniwersum, bo nie daje on nam tak naprawdę niczego nowego i nie daje nam powodu do optymizmu na przyszłość, szczególnie z obecnymi działaniami C E O Warner Bros. Discovery. To rozwałka pełna znanych i nieznanych postaci superbohaterów, która jednocześnie nie daje nam niczego nowego. Nie daje nam nawet tych elementów, które mogłyby nam pozwolić czekać z niecierpliwością na ogłoszenia kolejnych filmów w ramach tego uniwersum. Szczególnie, że nie wiadomo, co z tym uniwersum się wydarzy po Aquamanie dwa i tym niesławnym już The Flash. Chciałbym, abyśmy porozmawiali sobie w komentarzach na temat tego filmu, na temat dobrych i złych jego stron, a także przyszłości całego D C E U. Dajcie znać, co sądzicie o Black Adamie, czy przychylacie się bardziej do opinii krytyków czy publiczności. Dzięki za dzisiaj, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się, cześć.